Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w inZOI. E, tak, ja ostatnio mówiłem, że nie będzie z tego jakiejś serii w ogóle, chyba że będą ludzie chcieli, ale tak zauważyłem, że nawet ładne wyświetlenia były pod ostatnim filmikiem, w ogóle tak... Jakoś tak mnie chwyciło takie, że a może jednak spróbuję, a może jeszcze jednak się skuszę na kolejny odcinek. I, i mamy, <laughs> mamy kolejny odcinek. E, czym się zaczynało grę? A tu się zaczynało grę, dobra. Niech leci gra powolutku sobie. My sobie powolutku będziemy też gdzieś szli, tu wam pokażę też oczywiście, o, tu są moje potrzeby, tak. W końcu udało się to znaleźć dzięki znajomemu, który mi właśnie powiedział, gdzie dokładnie to się, to się znajduje. A teraz my sobie idziemy w świat przed siebie. Też już udało mi się, zainstalowałem sobie ogólnie ten dodatek z Cahaya, więc może znajdziemy autobus i... A chyba autobus w ogóle mijaliśmy, to ja się może tutaj przybiegnę do tego autobusu. I pojedziemy na Cahaya sobie, co? Bo chyba się autobusem jedzie na Cahaya. Więc sobie pojedziemy na Cahaya, zobaczymy, czy nas tam wpuszczą. Yy... Mapa miasta? Nie, nie chcę. Wracaj, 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 wracaj do środka. Jak się to zmienia? Edytuj harmonogram, zarządzaj się rodziną. Wygląd miasta? Nie. Ja chcę na Cahaję jechać, jak się jedzie? Nej, halo? Halo, halo, proszę mi po, po, pomóc tutaj. Przeglądaj canvas. Przewodniki. Nie rozumiem tego, czekajcie jeszcze raz. Ne. Halo. Halo, gro, przestań być skomplikowaną grą. Chyba że to nie taki autobus, bo to jest, wiecie, to jest a service of the city, no. Więc to może być taki miejski po prostu autobus, który nas tam nie zawiezie. Może musimy znaleźć jakiś inny autobus, taki większy. Wiem, że bodajże w Cahaya są takie busy postawione. Może taksi? Nie, no nie mogę nic zrobić z taksi. Więc to raczej nie jest taksi. Ale zobaczymy w takim razie sobie tutaj. Downtown. No downtown to raczej też nie będzie downtown. Bliss Bay. Bliss Bay. Gdzie ja tu mogę coś zobaczyć, znaleźć? Odszukać. Balon tam lata! Ale czad. Kolejny autobus. To są wszędzie autobusy. Wszędzie, wszędzie autobusy jeżdżą. A ja bym chciał, kurczę, znaleźć coś ciekawego. Coś odkryć ciekawego, zobaczyć. Ty mnie też pewnie nie zawieziesz? No oczywiście, że nie zawieziesz. Więc pomyślmy, jak możemy się dostać do tego... Piesek! Do tego Bay Bay, nie Bay Bay, Cahaya. Głaskaj pieska. Głaszcz delikatnie.
Piesek na nas naszczekał, nie, nie odzywając się. To jest bardzo niemy piesek. Piesek do nas szczekał po migowemu. Tak, dokładnie. Patrz przed siebie, patrz na boki. Ej, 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 panie drogi, czemu tak biegnie? Pewnie też jakiś gracz. Co to? Śmieci. Punkt wydobycia srebra. Co? Kop rękami. Tak, kop rękami srebro. To jest coś po prostu inteligentnego. Co ty znajdziesz? Co ty znajdziesz? Poziom górnictwa sobie podniesiemy. Będziemy mogli sobie mieszkać w, na Śląsku. Właśnie, niech oni wprowadzą Śląsk. Po drugie, czy nie miało być aktualizacji, bo... Coś ty znalazł. Coś znalazł. Gałąź? Gałąź znalazłeś? No to jesteś po prostu przegenialny. Dumny jestem z ciebie, że w kopcu ze srebra znalazłeś gałąź. Wracając, miał być update... Kolejny piesek. Miał być update, który poprawia to, że simy mają zbyt ciemne włosy, w sensie inzojki mają zbyt ciemne włosy tu na tym podglądzie. Tak to wyczytałem z ich oficjalnego patch notesa, więc moje pytanie brzmi, co się stało, że to dalej jest takie, jak jest. Piesku! Nie. Pieski to są jednak, kurde, naprawdę. Dlatego ja wolę koty. Dlatego wolę koty. Powąchaj, roślina. No na pewno z takiej odległości poczujesz cokolwiek. Niezły gościu. O, jakaś pani. Poznamy panią, co? Może twoja przyszła żona. Pozdrów z entuzjazmem. No to dawaj.
Allora Leto, Santa Vile, Bobotoi, Madito.
Hmm? <laughs> Nervino? Quebec Minabu. Aww. <laughs>
Ah,
Bandito.
Rico Seni!
boo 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 boo.
S T
Bandito.
Mio.
King!
Tu przynajmniej gadają po ludzku bardziej. W sensie jakoś da, bardziej się da ich znieść, bo tamten co tam gadał te zim zim zim, jak to tam było zim zim zum, to, to po prostu był, był, był geniusz nad geniuszami. Co to jest? Czy to jest takie małe? Patrzcie, to jest dosłownie... A! Wlazłem w ogóle kamerą w ten. Ale patrzcie, to jest w ogóle nie przyklejone do tego. To jest taka dosłownie taka y, cieniu, cieśniutka budka. Gościu wręcz, kurde, ściśnięty jest, zmiażdżony i stoi tak i kurde czeka, aż ktoś kupi kawę, nie? Albo to jest własnoręczny taki automat, może bufet z przekąskami, zjedz lody. To zjedz lody. Aha. Faktycznie to jest taki... Gościu! Nie biega się po ulicy. Zjesz tego loda, czy go tylko trzymasz? Jedz. Twórz do torby, no to też genialna opcja. Co tam jest, muzeum jakieś? Za nami? Chyba muzeum. Tak, jakiś chyba muzeum sztuki.
Chyba ci nie smakują, co? No, widać. Widać tą taką zniesmaczoną minę. Ojejku, biedne. Ale ty lubisz czekoladowe lody, ja przynajmniej lubię. Naprawdę. Czemu ci ludzie tak biegają wszyscy? A wiecie, co jest najlepsze w rożkach? Gdzie idziesz w ogóle? Sprzątaj. Aha, do kosza. Najlepsze w rożkach, ale takich sklepowych, nie takich robionych w gałkach, nie? Najlepsze w takich rożkach są te stożki, te końcówki. Naprawdę uwielbiam je, jak nie wiem. I gdzieś już widziałem, pamiętam swego czasu mema, że dlaczego jeszcze nikt nie wymyślił płatków śniadaniowych, które właśnie są w formie takich właśnie tych końcówek od rożków, gdzie jest właśnie ten rożek taki z tą, tą czekoladą taką yy, yy, na samym dole, na spodzie. I jakby to jest prawda. To, to powinno być po prostu zrealizowane. Chociaż mi się wydaje, że może już być zrealizowane. Naprawdę, mi się wydaje, że gdzieś już, gdzieś już chyba widziałem, że ktoś coś takiego zrobił albo chciał zrealizować. Co to jest? Food truck? Kobas Food. Food truck mamy. Powiem wam, że nigdy w życiu na food truckach nie byłem. A wiem, że moja znajoma to praktycznie za każdym razem, jak tylko są food trucki w jej mieście, to chodzi. Więc może kiedyś mi się też uda w takim jakimś mieście znaleźć food trucki i pójść i mieć czas, żeby to zrobić. Bo chciałem sobie spróbować food trucki. W sensie, wiecie, tą taką jakby poczuć tą atmosferę food trucków, gdzie je, jedziecie sobie, żeby się najeść. Czemu to jest w ogóle furgonetka napisane? Nie możecie po prostu napisać food truck. Po polsku food truck też może być. Chociaż dobra, bo to jest yy, z Panini, no okej. Ale ja ogólnie ja jestem zdania, że food trucki powinno się nazwać szambusem. Bo wiecie, szama, jedzenie, szama i bus, że pojazd. No po prostu idealna nazwa na yy, Reno Bakery. O, patrzcie, mamy piekarnię. Ale to jest chyba fejkowa piekarnia, tak, bo tu widzę, że to jest narysowane. Przyklejone w sensie. No szkoda, że piekarnia nie jest czynna. I trochę szkoda, że możemy przechodzić przez yy, kamerą przez yy, budynki. To mi się nie podoba akurat. Powinna być jakaś kolizja dla kamery, żebyśmy nie przechodzili przez to. A tak to póki co w dzisiejszym odcinku jeszcze się do niczego więcej nie przyczepiłem. Ale to jestem ja, czepialski ja. Ogólnie to jest bardziej takie, wiecie, poglądowe, ja chcę po prostu potestować tą grę i naprawdę uwierzyć, że ta gra będzie o wiele lepsza od Simsów, ale jak na razie pod względem faktycznie takiego, wiecie, pogrania sobie, pobawienia się jest fajna, ale zdecydowanie wolę jednak Simsy. W ogóle taka flaga, czego to jest flaga Grecji? Nie, Bliss Bay. Wygląda trochę jak flaga Grecji.
Ale tak jak mówię, zdecydowanie wolę mm, symulator życia, jaki jest w Simsach. Jest to o wiele ciekawiej zrobione, w sensie bardziej rozbudowane, fajnie. A tutaj tak mi jakoś tego brakuje, takiego właśnie... Takiego właśnie... Jak to się nazywa? Tego symulatora życia. Czy to jest kolejny pies, który będzie na mnie krzyczał? To trzech razy sztuka. No to nie. Łaski bez. Kotki od razu dały się pogłaskać. Taka jest prawda. To wiele świadczy o zwierzętach. Co ja dostałem? Hm, nie wiem. Nie chcę tego. O, tu coś jest. Wyjdziemy tu. Lobby w Ocean Bliss Apartment. O, to jest jakiś apartament. To nie, to nie chcę tu. Ja chciałbym jakieś, nie wiem, może do jakiegoś akwaparku pójść czy coś. Już się umyć? Ojej, jak mi przykro. No cóż, masz wodę niedaleko, może się umyj w wodzie. O! Granica mapy. No cóż. Co poradzę. To idziemy do tego, kurczę, parku rozrywki, co? Fajne jest takie, fajne te karuzele są jakieś. Czemu się pan błyszczał? Co pan robił? Kolejne food trucki. Taką mamy! Może zjemy sobie ta... Nie! Wata cukrowa. Biorę watę cukrową. Ja chcę watę cukrową zjeść. Tylko gdzie ty idziesz? Naprawdę musisz dookoła przejść? No i jeszcze bardziej. Może jeszcze dookoła tego parku rozrywki przejść, co? Nie łaź koło pana, bo cię obmiecie i już nie będziesz miał żo- ten żony. Jedz, jedz. I tu też mi się to nie podoba. W sensie, widzieliście, lody sobie kupiłem, mogłem z lodami normalnie pójść gdzie indziej zjeść. A w przypadku tam chyba hot dogów, w przypadku tego właśnie yy, waty cukrowej, postać musiała stać przy jedzeniu. W sensie przy, yy, no, przy stoisku. Więc to jest akurat głupie. Ale myślę, że to poprawią z czasem, że dodadzą tą opcję, bo naprawdę tak trochę biednie to wygląda. A to wygląda jak z G T A żywcem wzięte. To trzeba przyznać, że to jest naprawdę dobrze zrobione. Dajesz. Ło, ja będę jechał w tym, nice.
Czadowo, podoba mi się. Jej! Zabawa, fun! Jej, bawimy się. <laughs> Aż mi się Heavy Rain przypomniał, jak yy, dziecko zgubiłem. To było straszne. O nie, aż tak mnie wypchało nagle. Dobra, czy mogę wejść na tą yy, drugą karuzelę? Chyba z tej strony bardziej. O! Chcę na tą karuzelę. O, na tą, tą. Kup bilet. Czekaj, co tu było obok? A, takie łódki. Spoko. Szkoda, że nie mogę kamerą poruszać w tym momencie. Trochę tak przykro. Bo jednak fajnie by było, gdybyśmy mieli możliwość obserwacji też przy okazji. O, zmienili nam kąt kamery, dobra. Ale mryga światło, strasznie coś mam źle ustawione w grafice. Będę musiał się pobawić, bo jest straszne takie właśnie, takie jakby mruganie, takie, takie jakby mrużenie, mrowienie, nie wiem jak to nazwać. Ale dosłownie to, to daje mi takie uczucie, jak yy, zaśniecie na ręce i później ta ręka wam ten tak drętwieje i tak, tak mrowi. I takie właśnie, takie uczucie mam teraz przed oczami, dosłownie takie. Tam ludzie się drą, kurde. Tam też chcę ten pojeździć. Muszę zobaczyć, gdzie tam się wsiada. Muszę określić. Tu gdzieś się... O tu! Na górę trzeba wejść. O tu, tu, tu. Przejdziemy dookoła. I pójdziemy tutaj. Na roller coaster. Jedziemy na roller coasterze. Pojeździmy sobie. Zobaczymy, jak tam będzie. A te kasy biletowe to muszą być naprawdę daleko, jak zwykle. Nie mogli postawić do każdej maszyny osobno. Tylko gdzieś tam porozstawiali po różnych tych się cieszą normalnie. O! Dobra, to mi się podoba. Wow! To, to wam powiem szczerze, w inZOI grało się świetnie na V R-ce. Naprawdę, ta gra jest stworzona pod V R. Szczególnie takie właśnie motywy. Serio to było takie krótkie? A nie, to jest druga runda, dobra.
No ale dalej mi się wydaje, że to strasznie krótkie jest. A, jest spoko. Idziemy, zobaczymy, co tu jeszcze ciekawego jest. Sizzle Spice Indian Cuisine. O, jakaś indyjska kuchnia, gdzie? Patrzcie, te w ogóle te lady są takie nieproporcjonalne kompletnie do... A to jeszcze w ogóle się ten znika, X-raya nam odpala na budynkach. Trochę tak, kurczę, po macoszemu to zrobione, ale dobra. Co my tam jeszcze mamy ciekawego? Coffee Donuts, tylko że te właśnie, kurczę, restauracje są nieużytkowe i to jest przykre trochę. Naprawdę nie można tędy przejść? No niestety. Idziemy w drugą stronę. Na tym nie chcę mi się nawet jeździć. Chciałem spróbować sobie pojeździć na po prostu kilku jakichś takich tych yy, atrakcjach i no. Fajnie się bawiłem. Kaczuszka! Idziemy w takim razie tutaj. Ktoś coś śpiewa? O, ale lag był, bo gra zapisywała się. Okej, a co to jest? Aha. A to co? Patrz w dal. To za darmo? Ciekawe, że za darmo to dali. Bo takie rzeczy zwykle się, kurczę, ten, płaci, żeby używać. Wrzuca się pieniążka i się patrzy. To trochę inaczej zrobili. Jedna z darmowych rzeczy w tej grze. Zróbmy top dziesięć darmowych rzeczy w inZOI. Orao Oro Restaurant. Ej, to jest prawdziwa restauracja, czy to kolejny fake? Chyba kolejny fake. A nie. Spójrz na menu. O, zamów ciasto. Aha. Jeszcze to ciasto sobie tak odebrał po prostu losowo. Super. Ale byś to zjadł, wiesz? Jedz. Ale usiądź. No, no, no spoko, okej, tu też możesz usiąść. Tam w ogóle jest serduszko z napisem Marry Me. Oświadczymy się tu naszej Inzojce w przyszłości.
Pozdrów po przyjacielsku. Ale romantycznie, kurczę. Jakieś ciasto, takie jakieś, co to jest za ciasto? Jakieś kremowe? Jakiś sernik? Sernik chyba. Lazy cat. Wcinaj, wcinaj. Zaraz wrócimy do domu. Się wymyjemy, pójdziemy spać. I będziemy kończyli odcinek. W następnym odcinku spróbuję zobaczyć, jak się do tej Cahaya wybiera. I pójdziemy do tej Cahaya, zobaczymy, jak to tam wygląda. Przetestujemy sobie. A później nie wiem. <laughs> No tak jak mówię, to na początku, jak wiecie, jak zacząłem nagrywać, to miałem takie, że no ale ten odcinek poglądowy i tyle, ale tak jakoś stwierdziłem, że a kurczę, muszę nagrać więcej tych odcinków. A zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzień dobry. Ten...
Maji.
Al- albumy się słabo sprzedają w tym, kurczę, K-popowym świecie i musi pracować jako śmieciarz.
Vladi. Mina. Voi. Tua. Kumila. Kutsi. Sotul Kavioni.
Kutsi.
Da kazu zu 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 zu.
No nie, no znowu to robi.
Dui.
<laughs> Zapytaj o karierę. Gdzie pracujesz?
Doshimoshi. Sanjuana.
Jeszcze nam bije brawo.
Nanu. Huh? Chiol. Kanduli. Wenvi. Muha. Duna Kansula. Nonjio.
No i jaka twoja kariera? Jesteś informatykiem, co nie?
Nua Noa Azu.
Chcę podlewać roślinę domową, no chyba nie. Dobra. Puść go. Chodź, idziemy do domu. Wracamy do domu, szukamy autobusu powrotnego do domu. Bo nas tu przyciśnie, kurczę. Pan śmieciarz. Fajna muzyka leci. Podoba mi się. Co to? <gasps> Wow! Ale czadowe! InZoi! Kotek! No, nie blokuj się na śmietniku. Chyba kotek. Teraz nie wiem, motyl? Motyl chyba. Teraz nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Tym bardziej jak nie mogę... No. Jak nie mogę, kurczę, kamerą ruszać. Dawaj, jedziemy do domu.
Ciekawe, czy za to się płaci. Nie. No to widzicie, mamy kolejną rzecz, która jest darmowa. Komunikacja miejska. Jakie to było zbawienie, gdyby tak działało u nas. Ale niestety u nas tak nie ma dobrze. Czy to jest nasz dom? To jest chyba nasz dom, tak? Nie, ten następny jest nasz, ten chyba. Tak. Właśnie. Dobra, pierwsze co, jak tu stoimy z tym wszystkim? Higiena, no to weź się wykąp. Weź gorącą kąpiel, uspokój się. O. Czemu masz dyskomfort? Po skorzystaniu z atrakcji w parku rozrywki kręci ci się w głowie. Musisz natychmiast... Co? A znaleźć łazienkę, okej. Czy oni się kąpią w ręcznikach? Wszystko wszystkim, ale jaki to ma sens? Przecież sposób na cenzurę w Simsach jest dobrym sposobem. Wiem, że nie chcieli może robić kopii wklej, bo zaraz by Simsy ich kurczę pozwały za prawa autorskie, ale bez przesady, no kurczę, no cenzurę nie wymyślili kurczę twórcy Simsów. Byś się w ogóle mył, tak szczerze mówiąc, bo tak trochę to śmiesznie wygląda, że ty se leżysz i ciało się samo myje. Ja też bym tak chciał. Wchodzisz sobie do wody i nic nie musisz robić, to się samo wszystko myje. Nie no, komedia po prostu, w ręczniku się myje. Chłopie, coś ty użył, coś ty zrobił. Aha, tu zrobili cenzurę. Co to ma być? I sen. Ale jeszcze bym coś zjadł sobie takiego wszamo, przekąś coś. Yy, mac and cheese, jest tęczowe lody, bim, bibimbap. Zjedz granolę. Spoko. Zjemy sobie granolę. O, ale myję ręce. Dobra, to jest ładnie zrobione. To mi się podoba. Rączki umyte. To lecimy dalej. Teraz zjemy granolę. Bierz, bierz. Co to w ogóle jest? Pokaż. A, takie... Takie typowe śniadanie influencerów. Po prostu. Gdybyś jeszcze influencerem był. Niestety nie jesteś. Ale kto go tam wie, może kariera przed nim czeka, nie? Pisarska. Nie, nie pisarska, malarska. On miał malować. Ja nie wiem, czy ktoś w końcu kupi ten obraz. Chciałem go sprzedać. Pozbyć się go.
Kurczę, ile on to je? Halo, gościu. Jedz, jedz, szybko, szybko, szybko. Musimy jeszcze namalować obraz. Tak myślę. Ej, jak ja to mogę zrobić? No i sprzedaż. A może tym? Mm, trybem budowlanym. Mogę przynieść? O! Zrobiliśmy pieniążki. No to w takim razie... W takim razie chcę wrócić. O, wróć. Namaluj obraz. Dobra, cię przyspieszę, gościu, bo ty będziesz tam dwa lata szedł. Martwa natura, duża. O, namaluj martwą naturę. Jejku, jaki duży obraz! Co jest? Nie spodziewałem się, że aż tak duży będzie. Maluj go, maluj, raz, dwa. Szybko, szybko. Niestety tutaj są strasznie długo malowane te obrazy i to też, kurczę. Chociaż teraz chyba szybciej progres wleciał. Może to też z poziomem wzrasta. Myślałem, że ktoś puka. Co ty malujesz? To jest dzbanek? Dzbanek pewnie z kwiatami. To coś takiego. Namalowałeś? Co ty właściwie zrobiłeś? Pralka, ładowarka do góry. No ale co, idziemy w spanie.
Crandall Swart Trundles Blinks Narful Truly.
Śpij, śpij.
Twix Den Flomba.
Do spania. A my skończymy dzisiejszy odcinek w tym momencie. Mm, tak, krótki odcinek, wiem, ale chciałem po prostu sobie pograć, tak wiecie, i potestować, co jeszcze tutaj nam może zaoferować nasze piękne miasteczko. W następnym odcinku pójdziemy... Okej, dobrze wiedzieć. Yy, my sobie właśnie w następnym odcinku polecimy do Cahaya, zobaczymy, jak tam to wygląda, to miasteczko nowe. Coś tam porobimy jeszcze. A na chwilę obecną dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się niedługo w kolejnym. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. No i cześć.